Wolnoć Tomku w swoim domku, bo właściwie tylko tu palacz może się swobodnie oddawać swojemu nałogowi. 15 listopada weszła w życie ustawa, która uwalnia od dymu jeszcze więcej miejsc publicznych.
Tak naprawdę niewiele one się zmieniły. Najważniejsza zmiana dotyczy lokali gastronomicznych. Tam ustawa wprowadza całkowity zakaz palenia, o ile lokal gastronomiczny nie ma wydzielonych przynajmniej dwóch sal. Jest mowa również o zakazie palenia na przystankach komunikacji publicznej, ale tak naprawdę te zakazy obowiązywały już od dawna. Wprowadzane były aktami prawnymi niższej rangi. Były to najczęściej uchwały samorządowe.
Pierwsze dni obowiązywania nowych przepisów to czas na zapoznanie się z nimi przez zainteresowanych.
Czas na tworzenie miejsc, w których będzie można palić, bo ustawa dopuszcza w niektórych instytucjach tworzenie palarni. Rolą policji na pewno nie będzie wnikliwe i skrupulatne nadzorowanie przestrzegania tych zakazów. To jest dodatkowe zadanie policji. Główna formacja, która nadzorować będzie ten problem, to Państwowa Inspekcja Sanitarna. Oczywiście, jeżeli pojawi się konieczność interwencji, jeżeli otrzymamy sygnał o tym, że zakaz jest łamany, policjanci interwencję podejmą, a osoba, która łamie ten zakaz, bądź która dopuszcza do łamania tego zakazu, może być w myśl nowych przepisów ukarana mandatem karnym w kwocie do 500 zł.
Wyższe kary, bo nawet do 5000 złotych, grożą właścicielom lokali. Ci jednak o zmianach wiedzieli od dawna i dostosowali się do nich.
W chwilę obecną w całym lokalu wprowadziliśmy zakaz palenia, ponieważ nie spełniamy norm, które są w przepisie. Nie zauważyliśmy jakichś zmniejszenia ilości gości, jeżeli chodzi o dotychczasowy okres. Większość klientów wręcz pozytywnie jest nastawiona do faktu, iż obok stoliku nie będą czuli dymu papierosowego i wychodząc z lokalu nie będą ich czy odzież, czy oni sami nie będą tego dymu czuli na sobie. Także myślę, że na chwilę obecną wszystko pozostaje na takim samym poziomie jak przed zakazem. Zobaczymy, co czas pokaże. Na pewno część klientów, którzy są takimi zawziętymi palaczami, będzie narzekać, to na pewno. Jeszcze w tej chwili pogoda jest na tyle nam sprzyja, że wychodzenie na zewnątrz na papierosa nie sprawia im żadnego problemu. Zobaczymy, co będzie w późniejszym czasie, prawda, jak pogoda znacznie się pogorszy, jak przyjdą mrozy. Wtedy być może rzeczywiście odczujemy to na ilości gości i wtedy być może rzeczywiście będą to problemy. Na chwilę obecną jednak nie widzimy żadnych zmian.
Niedawno uprawnienia do nakładania mandatów otrzymali także strażnicy miejscy.